Chwilę pochodzi. Spokojnie.
Teraz Justyna z nim chodzi, bo się chłopak denerwuje. I dookoła z nim chodzi cały czas.
Spokojnie, kochanie. Szczotka, odejdź.
To już jest stały domek u Justynki. Ona mu daje. I chodzi z nim dookoła, bo się bardzo denerwuje. Zobaczcie te sznurki na jego głowie. Nogi pozrywane całkowicie, że na pęcinach tylnych on leży.
Stary naszej. Oprócz tego białego. Dobra, dajmy mu się przywitać.
Tragedia. O, sam teraz, tak?
Czekaj, tylko szczotkę zabiorę, bo ja szczotkę uwięziłam na chwilę, żeby nie latała pod nogami.
Ojeju, idzie się przywitać z osiołkami, z osiołami, z osiołami. O tak?
Szczoteczka, tylko nie właź mu pod nogi.
Dziękuję za życie, tak? Ślicznie, śliczny.
Szczotka, nie właź mu tylko pod nogi. Szczotka, nie wolno, bo cię podepczę.
Ojeju, grzyb ma wszystko. Aż sierści w niektórych miejscach nie ma.
Patrz na nogi. Ale patrz na te tylnie nogi.
No widzę, on przecież kładzie się na tych tylnych nogach.
Trzeba będzie go okuć jeszcze koniecznie.
No, ukuć, kuć, nie?
Tak.
No.
Najlepiej. Tak myślę. Ale to zadecyduje kowal.
Tak, pan Marek zadecyduje, on będzie wiedział, co zrobić.
Tam nie wchodź. Dobra, będzie Maciej.